No, cześć! Jest dzisiaj mi ze mną miś Lulek i razem z misiem Lulkiem otworzymy jajka niespodzianki. Chcecie zobaczyć, co będzie w środku? Oglądajcie! No, które jajko najpierw wybierzemy? To z podobizną Chase'a. Dobra, przesunę inne. I dobrze, że mam w pobliżu nożyczki. Na wypadek, gdy... Dobra, użyję może nożyczek. Żeby to otworzyć, to ja też potrzebuję troszkę cierpliwości. Oj, naciąłem jeden raz. Czy tyle wystarczy? Tak, tyle wystarczy. Nożyczkami pomogłem sobie. Szybko się otworzy. Szybko otworzę pierwsze jajko. Zobaczmy, co jest w środku. Cukiereczki. Naklejeczki. Na niespodzianka, to nie będzie figurka Marshalla. Wow, świetnie! Świetnie. Dobra, a teraz zjemy troszkę cukierków. Mnóstwo tych cukiereczków. Poczekajcie chwileczkę. Troszkę tych cukiereczków. Dobre są. Wsuję do jajka. Chcesz jednego? Tak. Tych naklejek mamy taki zwyczaj, że nakleimy sobie na jajko. To było je, to było z podobizną Chase'a. Chase'a. Hmm. Ale je powiesimy tutaj. Ham. Dobra. Otwórz czas na kolejne jajko. Które teraz? To z podobizną Rabla. Dobrze. Rozumie się. Rozumie się. Sprawdzę, jak mi teraz pójdzie do otworzenia. Dobrze. Mi idzie. Otwieram to. Mam. Otwieram. Oj, chyba widzę kolejne cukierki. Tak, to są cukierki. Naklejki. I jeszcze z Marshallem. Podmuchnę. Nie mogę.
Dobrze, pięknie kręciło się, a cukieraszki to wsypiemy też do jajka. Juhu. Udało się. A to było podobizną rabla. To przykleimy sobie rabla na jajku. Widzicie, przykleiliśmy sobie rabla. Dobra, i zostało nam ostatnie jajko, czyli marszal. Marszal, czyli marszal. Tu jest perforacja. A może sobie też to natnę nożyczkami. Ojojoj. Nacinam nożyczki. Te nożyczki nie są takie dobre, ale tutaj teraz już mogę naciąć. Ciach. I możemy teraz spokojnie zdjąć. O, i zameczek zrobiłem i otwarte jajko. Czerwone jajko to jest. Otwieramy. Oj, chyba widzę coś fajnego. A, to bryloczek do plecaka albo na bluzkę. Raczej nie do plecaka, tylko na bluzkę. Taka wizytówka z marszalem. Mm, może spróbuję sobie przylepić. Może, może przykleję tutaj na bluzkę. Chwileczkę. Na bluzkę przykleję przylepię cukiereczki. Mam nożyczki i wytnę szybciutko. Już szybko to otworzę. Wysypałem wszystko. I zobaczcie. Powtórzmy, co znaleźliśmy. Znaleźliśmy dzisiaj to, to, to i naklejki. Ale od, to było z podobizną marszala, więc przykleimy sobie marszalka. Marsa. Sobie marszala. Marszal to gapcio, ale sobie przykleimy. Hop! Dobra. No to ja i Miś Lulek mówimy do zobaczenia!